To jest takie, no, to zruchome jakoś.
O, jadą klasyki.
Dobra, zejdź mi z będę filmował.
Patrz.
No dobra, kręci się.
<laughs> Zobacz
No. Mesiu.
A to nie jest MK ta zetka. To jest jakiś kurwa trój. To jest najbrzydsze auto, jakie dzisiaj widziałem.
Pojechali. Fiat Multipla?
Nie, to Avantime.
Szkoda, że to nie jest ten. Że to nie świszczy. Widziałem takie te kurwa, że aż świszczały tutaj. Nie, na bateryjkę, że naciskałeś i kurwa napierdalały.
V12.
Daj to nie. A ten.
Ten fajny, ten XJS.
A ten Mustang to tylko ładnie wygląda.